Cześć, Grzegorz Czerw z tej strony. Jesteśmy na kolejnym mieszkaniu w podnajmie. Chciałbym Ci pokazać w zasadzie nie metamorfozę, ponieważ to mieszkanie zostało przygotowane przez właścicieli do wynajmu. To jest, to jest bardziej przygotowanie, zoptymalizowanie mieszkania do wynajmu na pokoje. W tym momencie mamy trzy pokoje, zmienimy je na pięć. Przejdziemy po mieszkaniu i po kolei pokażę Wam, co będziemy tutaj robić. W kuchni nie zmieniamy nic, jak widzicie, kuchnia jest w bardzo dobrym stanie. Tak samo łazienka. Do, w łazience dojdą tylko jakieś dodatki takie homestagingowe. I przejdziemy dalej do, do jednego z, z dwóch największych pokoi, one są praktycznie takie same. E, mając pokój dwudziestometrowy, e, zalecam Ci, jeśli masz takie mieszkanie, e, pomyśl, jak, jak mógłbyś je zoptymalizować i w tym przypadku e, ten pokój będziemy dzielić na dwa mniejsze, stawiając ściankę działową e, przy jednoczesnym zachowaniu e, funkcjonalności tej szafy, czyli ścianka działowa będzie dopiero mniej więcej w, w tym miejscu, e, tutaj obok framugi obrazu. Pokój będzie dzielony na dwie równe połowy e, ścianką działową z karton gipsu, którą wkręcamy się do sufitu, do podłogi, tylko się przyklejamy na taśmę dwustronną. Przechodząc dalej, idziemy do kolejnego pokoju, e, też dwudziestometrowego, który będzie dzielony e, tak samo na pół. E, jeden i drugi pokój ma wyjście na balkon, także powstaną nam e, dwa pokoje z wyjściem na balkon i, i dwa pokoje z, z oknem. Jeśli w mieszkaniu masz meble, które możesz ponownie wykorzystać, nawet po podziale, nie są zbyt duże, tak jak ta sofa, której musimy się niestety pozbyć. Natomiast szafa, ten regał za nami, komody, to wszystko będzie wykorzystane w nowo powstałych pokojach. Chodzi o to, żeby jak najbardziej ograniczyć wydatki, zbędne wydatki pieniędzy. Przejdziemy do ostatniego pokoju i w tym momencie mamy pokój, który będziemy tylko i wyłącznie doposażać. Ten pokój jest odmalowany, tak jak widzicie, jest gotowy do wejścia. W tej części to już wszystko. Zapraszam Was po remoncie i po homestagingu. Cześć, Grzegorz Czerw z tej strony. Jesteśmy już po remoncie. Chciałem pokazać Ci, jak szybko, łatwymi sposobami zmienić mieszkanie, tak żeby było bardziej atrakcyjne i funkcjonalne. Jesteśmy w pokoju, który niewiele się zmienił, ponieważ jest w takim stanie, jakim był. Dodaliśmy tutaj różne homestagingowe dodatki, tak żeby ten pokój wyglądał atrakcyjnie. Możesz porównać go sobie sprzed remontu i właśnie po remoncie. Przejdziemy dalej. To jest Pokój, który powstał e, poprzez podział, o którym mówiłem wcześniej. E, pierwotnie ten pokój miał dwadzieścia metrów kwadratowych. E, w tym momencie te pokoje mają po około dziesięć. Wiadomo, trochę miejsca zużył korytarz, który powstał wewnętrzny. No i pokój prezentuje się tak, ma wyjście na balkon, jest bardzo komfortowy. Gorąco zachęcam, żebyś używał starych mebli, które masz, które jeszcze się nadają. My użyliśmy wszystkich mebli, które nadawały się do, do korzystania przez lokatorów, zostawiliśmy je w pokojach, dodaliśmy swoje rzeczy, no i tak oto powstał pokój, który jest już kompletnie urządzony. Przejdziemy dalej do następnego pokoju. Z racji na ten korytarz, przez który przechodziliśmy, ten pokój jest oczywiście mniejszy, aczkolwiek nie jest małym pokojem. Ten pokój ma około dziewięć metrów kwadratowych. Posiada wszystko, co jest niezbędne do tego, aby lokator mieszkał w komfortowych warunkach. Przejdziemy dalej. Zapraszam Cię do dwóch pokoi, które powstały poprzez podział jednego dużego. Przejdziemy do pierwszego, mniejszego pokoju, który jest już w pełni urządzony. E, trochę pomyliliśmy się w obliczeniach, ponieważ to biurko jest e, trochę du- za duże na ten pokój. Zmienimy je na mniejsze, e, ale tak jak widzisz, wykorzystaliśmy to, co tutaj było. E, przechodzimy przez korytarz, e, na którym zostawiliśmy szafę. E, z racji tego, że mieszkanie zmienia charakter z trzypokojowego na pięciopokojowy, więc będzie tutaj mieszkało więcej lokatorów, zostawiliśmy szafę, która jest dużych gabarytów na jakieś ubrania, wierzchnie i tak dalej do wspólnego użytku. Przechodzimy dalej do pokoju, który również ma balkon. W tym pokoju, tak jak w poprzednich, wykorzystaliśmy rzeczy, które już tutaj wcześniej były. Przejdziemy do kuchni i do łazienki, gdzie dodaliśmy swoje dodatki, żeby te pomieszczenia były bardziej atrakcyjne. Zapraszam do łazienki. No to jak sami widzicie, nie zmieniło się za wiele. Dodaliśmy jakieś kwiatki. Ta, ta przestrzeń wydaje się teraz taka bardziej przytulna. Przechodzimy sobie do kuchni. Kuchnia, tak jak widzisz, jest w tym samym, w tym samym układzie, w tym samym standardzie. W, akurat w tym przypadku nie przenosiliśmy jej do innej części mieszkania, ponieważ mieszkanie ma siedemdziesiąt metrów i te pokoje, które były, te dwudziestometrowe pokoje, nadawały się jak najbardziej na podział. Nie chcieliśmy, z racji na jedną łazienkę, nie chcieliśmy wyrzucać tej kuchni na korytarz i tworzyć sześciu pokoi, ponieważ przy sześciu osobach wspólne mieszkanie mogłoby być już niekomfortowe.
Więc zachęcam Cię, jeśli masz jedną łazienkę, do tego, abyś robił maksymalnie pięć pokoi. Mam nadzieję, że po tym krótkim filmie, jak i po kilku poprzednich, które możesz obejrzeć u mnie na kanale, zauważysz potencjał swojego mieszkania, będziesz wiedział, jak go efektywniej wykorzystywać, tak aby zarabiać jak najwięcej. Jeśli nie masz czasu ani ochoty zajmować się swoim mieszkaniem, jego przeróbkami, standardowo możesz napisać do mnie, na pewno znajdziemy rozwiązanie, które będzie satysfakcjonujące dla obu stron, tak abyś zapomniał o obowiązkach właściciela i mógł cieszyć się życiem rentiera. Pozdrawiam, Grzegorz Czerw.